Nasze najlepsze. I teraz my chcemy poznać te osoby, które za tym stoją, dlatego ja was tu tak wyłuskuję, żeby... I najpierw się długo przyglądam, żeby pokazać dopiero to, co jest sprawdzone, a nie to, co ktoś powiedział, że jest dobre, bo na naszych fałszywych deklaracjach opiera się cały spożywczy świat.
Mhm. Tak.
Nie? Wszyscy mówią, że to dobre i zdrowe, i sprawdzone, i przebadane, ale to są tylko deklaracje.
Tak. I że jeżeli jest w sklepie, to ktoś dopuścił i że musi być dobre.
To ktoś to musi być dobre. No, ktoś to dopuścił.
Nie wiem, czy widziałeś taki film Mroczne Wody. Bardzo polecam tobie i tutaj osobom obserwującym.
No. Mhm.
Można wypożyczyć na jednej z platform i tam jest Mroczne Wody i to jest historia prawdziwa śledztwa dziennikarskiego, która mówi o tym właśnie, jak mogą działać korporacje.
Mroczne wody.
Tu właśnie mowa o takiej dużej chemicznej firmie, która właśnie wynalazła między innymi teflon i właśnie produkuje właśnie patelnie między innymi z tym materiałem. Jakie szkody, tak, jak to trzeba wylobować, ile rzeczy trzeba zatuszować i zmienić, ile osób umarło z tego powodu, nie mówiąc już o zwierzętach, tak.
I jak to trzeba wylobbować, żeby to... No pewno nie.
Mimo to teflon jest cały czas dopuszczony.
Mhm.